Myślisz, że największe wynalazki powstały tylko w U S A albo w Niemczech? A co jeśli powiem ci, że wiele rzeczy, bez których nie wyobrażamy sobie dziś świata, powstało dzięki Polakom? Oto dziesięć polskich wynalazków, które naprawdę zmieniły historię. Teoria heliocentryczna. Mikołaj Kopernik. Przez tysiące lat ludzie wierzyli, że Ziemia jest centrum wszechświata. Wszystko zmienił Mikołaj Kopernik, który jako pierwszy udowodnił, że to Ziemia krąży wokół Słońca, a nie odwrotnie. Ten pomysł był tak rewolucyjny, że przez lata uznawano go za herezję. Bez Kopernika nie byłoby nowoczesnej astronomii, ani współczesnej nauki. Odkrycie polonu i radu. Maria Skłodowska-Curie. Maria Skłodowska-Curie odkryła dwa nowe pierwiastki, polon i rad. To odkrycie zapoczątkowało badania nad promieniotwórczością, które do dziś ratują życie w medycynie. Co ciekawe, Maria jest jedyną osobą w historii, która dostała dwie nagrody Nobla w dwóch różnych dziedzinach nauki. To absolutna legenda nauki. Metoda Czochralskiego, fundament elektroniki. Każdy smartfon, komputer i konsola do gier zawdzięcza coś Polakowi. Jan Czochralski opracował metodę produkcji idealnych kryształów krzemu. Bez niej nie istniałyby mikroprocesory. To jeden z najważniejszych, a jednocześnie najmniej znanych wynalazków w historii technologii. Pierwsza nowoczesna kamera filmowa. Kazimierz Pruszyński. Zanim kino stało się masową rozrywką, Kazimierz Pruszyński stworzył jedne z pierwszych kamer filmowych. Jego aeroskop był pierwszą ręczną kamerą używaną przez reporterów wojennych. Dzięki niemu świat mógł zobaczyć wojnę i historię na żywo. Polski wynalazca wyprzedził epokę. Wycieraczki samochodowe. Dziś są oczywistością, ale ktoś musiał na to wpaść pierwszy. Józef Hoffmann opracował mechaniczne wycieraczki samochodowe, które znacząco poprawiły bezpieczeństwo jazdy. Bez nich prowadzenie auta w deszczu byłoby koszmarem. Mały wynalazek, ogromna zmiana. Złamanie szyfru Enigmy. Trzech polskich matematyków, Rejewski, Różycki i Zygalski, jako pierwsi złamali kod niemieckiej Enigmy. Dzięki ich pracy drugiej wojna światowa mogła zakończyć się nawet kilka lat wcześniej. To jeden z największych sukcesów wywiadowczych w historii świata. Wykrywacz min, wynalazek ratujący życie. Podczas drugiej wojny światowej Polak Józef Kosacki skonstruował pierwszy skuteczny wykrywacz min. Urządzenie uratowało tysiące istnień ludzkich i było używane przez aliantów aż do lat dziewięćdziesiątych. To jeden z tych wynalazków, które dosłownie ratowały życie każdego dnia. Esperanto. Język, który miał połączyć świat. Ludwik Zamenhof stworzył język Esperanto, by ludzie z różnych krajów mogli się porozumiewać bez barier. Choć nie stał się językiem globalnym, do dziś używa go setki tysięcy ludzi. To dowód na to, że Polacy myśleli globalnie już ponad sto lat temu.
Pionierskie zdjęcia rentgenowskie w Polsce. Tuż po odkryciu promieni rentgenowskich Polacy byli wśród pionierów ich zastosowania. Karol Olszewski należał do pierwszych, którzy wykorzystywali je w praktyce naukowej. To początek diagnostyki, bez której współczesna medycyna nie istnieje. Kolorowa fotografia i telewizja. Jan Szczepanik, nazywany polskim Edisonem, Jan Szczepanik pracował nad kolorową fotografią i przesyłem obrazu. Jego pomysły były zalążkiem technologii, które dziś znamy jako telewizję i film kolorowy. Genialny umysł, który wyprzedził swoje czasy. Jak widzisz, Polacy mieli ogromny wpływ na świat, w którym dziś żyjemy. Jeśli któryś z tych wynalazków Cię zaskoczył, zostaw komentarz i subskrybuj Świat Ciekawostek, bo takich historii jest znacznie więcej.